Siemanko, z tej strony Nikodem. Ja jestem Nikodem i dzisiaj sobie gram taki odcinek. Teraz na telefonie nie będę teraz sobie takich shortsów takich nagrywał, a teraz sobie dzisiaj zagramy w ser, najpierw sobie zagramy w surfera, bo dawno, bo, bo ani jeden, ani jeden raz nie nagrywałem jeszcze surfera. Jeszcze w ogóle nie nagrywałem surfera na telefonie. Jeszcze, a w kolejnym odcinku, jak zostawicie pod tym filmem, jak będzie jakieś pięćdziesiąt łapek w górę, to nagram na was taki ten, nagram na was film, ale z D G Minera. Mam nadzieję, że wbijecie te pięćdziesiąt łapek i w dwadzieścia cztery godziny macie wbić te pięćdziesiąt łapek. Zobaczymy, czy będzie, czy będzie więcej, no, czy będą subskrypcje, czy takie tam, bo wbijamy dwadzieścia subskrypcji i takie tam. No to się już, jak to się w ogóle już długo ładuje. No dobra. Teraz właśnie wszedł no, nowa aktualizacja w tym, w serwerze. O, ja sobie, ja sobie już właśnie, o Jezu, teraz. Ja sobie właśnie już ten, y, kupiłem robota, więc zaczynamy. O nie, co się stało? Zlagowało mi się. Zlagował mi się ten. Miałem takiego laga. O Jezu, jak mi laguje. Czemu mi tak laguje? O, teraz mi nie laguje, dobra. I właśnie yy, moim, moim zadaniem jest wyprzedzić tego gościa. Tego, co tak biegnie, jest obrazek takiego ludzika, co biegnie. Moim zadaniem jest go wyprzedzić. A mój rekord to jest chyba jakieś trzydzieści tysięcy, coś takiego. Nie wiem. O, mamy budki. Skaczemy. O nie, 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 nie. Nie, Jezu, jak laguje. O, dobra. Na razie nie ten, nie używam tych coinów, bo yy, jak na przykład zginę, to wiecie, jest taki challenge, że jak zginę, to kończę nagrywać odcinek. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i subskrypcji na tym kanale, bo wbijamy dwadzieścia subskrypcji. Dobra. Musimy zakończyć ten film, ale ten, jeśli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę i, i subskrypcję, a ja kończę. Pa, pa.